Małgorzata Włodarczyk.
Zuzanna Mann.
Rozmawiamy o marketingu od kuchni.
No właśnie rozmawiamy. W kosmetykach.
Witajcie w podcaście Marketing w kosmetykach. Rozmawiamy o marketingu w branży kosmetycznej.
Poruszamy tematy związane z produktami, markami, procesami, opakowaniami i komunikacją.
Mówimy o wdrożeniach, o projektowaniu, o P R-ze, o sprzedaży, o tradzie. Spotkamy się z ciekawymi postaciami z branży i będziemy poruszać wszystkie możliwe tematy związane z marketingiem i kosmetykami. Dla ciebie czym jest marketing w kosmetykach?
Oczywiście wiesz, że to jest pytanie rzeka. Może zacznę od te, może zacznę od tego, czym marketing nie jest lub co nie definiuje marketingu.
No tak, wiem.
Otóż marketing nie jest wyłącznie social mediami i marketing nie jest tylko reklamą.
Tak, zdecydowanie.
I nie jest też akcjami promocyjnymi, ani eventami wyłącznie. Te, te wszystkie obszary należą do marketingu, ale nie definiują jego. Więc czym jest marketing? Z mojego doświadczenia pracy z markami produktowymi, kosmetycznymi, marketing w tym najbardziej pojemnym znaczeniu to jest tworzenie, wymyślanie i finalnie wdrażanie tych produktów. Jak się to usłyszy i zobaczy, co to oznacza, jak niezwykle szeroki i pojemny to jest zakres. Obejmuje niezliczone obszary od, łapa, od łapania trendów, burz mózgów, wymyślania, śledzenia nowości, tworzenia marek i produktów. Potem cały obszar współpracy z technologiami i R and D, dobór mas, zapachów, opakowań, finalnie kreację, wizualizację, aż po faktyczną produkcję tego produktu, po komunikację w mediach, kampanie reklamowe, wspomniane wcześniej akcje promocyjne i wspomaganie sprzedaży. No i oczywiście też social media. To jest to wszystko. To jest ten ogromny, ogromny worek z tymi obszarami, które wymieniłam, a na pewno też jeszcze nie wymieniłam jakichś na przykład P R-u, trade marketingu. I pewnie jeszcze dużo innych się tam złapie.
Mhm. Tak, czy wniosek jest taki, że jest to bardzo szeroka dziedzina, tak? I też chciałabym właśnie odczarować tą naszą rozmową, że, że to nie są tylko social media i na pewno nie tylko reklama wizualna, którą widzimy na co dzień na billboardach, na przykład w telewizji czy, czy nawet w internecie.
Mhm.
I kiedy przygotowywałam się do tej naszej rozmowy, to się zastanawiałam, czym się definiuje marketera kosmetycznego, czym on się tak naprawdę zajmuje. Marketing się generalnie bardzo mocno zmienił w momencie, kiedy bardzo rozwinął się digital.
czyli wszystkie aktywności internetowe. I, i człowiek, który ma się zajmować marketingiem w kosmetykach, on powinien każdej z tych dziedzin, które, o której mówimy, powinien dotknąć, przynajmniej doświadczyć i wiedzieć, z czym ona jest kojarzona, co się tam robi. To nie znaczy, że ka- na każdej z tych dziedzin musi się znać i być specjalistą, czyli spe-
Nie, ale musi się znać na tyle, żeby chociaż rozmawiać z ludźmi, którym będzie to zlecał i żeby wiedział, że ten obszar jest.
właśnie, tak. Dokładnie tak, bo właśnie dzięki temu, że są te specjalizacje, czyli na przykład ktoś jest od ustawiania reklam digitalowych, na przykład ktoś jest od projektowania materiałów do, do digitalu, ktoś jest od organizowania eventów, ktoś inny jest od, jeszcze od jakiejś właśnie od, produko- od tych elementów produktowych, ktoś inny jest od copywritingu, ale ten marketer kosmetyczny, który zajmuje się od początku do końca całym procesem wdrożeniowym, powinien po prostu wiedzieć, jakie są obszary i na czym polega praca w tych obszarach. A tylko dlatego, że planując budżet, planując w ogóle cały, robiąc plan marketingowy, powinien wiedzieć, co w tym planie się ma zadziać. To, czym ja bym chciała, żeby tak, tak zawsze było, że każdy marketingowiec, tudzież marketer, jak ktoś woli tak, takie określenie, powinien wiedzieć, czym jest strategia. Strategia i biznesowa, i marketingowa, a najlepiej jak ją umie robić. To jest, to jest w ogóle super. Natomiast no już aż tak bardzo nie wymagam od wszystkich ludzi, żeby umieli robić strategię, natomiast muszą ją umieć czytać, bo strategia jest podstawą do tego, żeby robić marketing później. Jak umiesz przeczytać strategię marketingową, to wiesz, jak mają wyglądać produkty, jak ma wyglądać komunikacja, jakich ludzi zaangażować do, do, do procesu właśnie, żeby produkt mógł powstać i być komunikowany. Więc myślę, że taki marketer powinien mieć bardzo ogólną wiedzę na, na temat wszystkich tych dziedzin. I może się na przykład specjalizować w jakiejś części. Nie wiem, niektórzy potrafią, niektórzy potrafią ustawiać reklamy digitalowe, tak? Inni potrafią też projektować, bo też tacy są. Ale to nie znaczy, że marketer musi umieć wszystko doskonale, żeby na każdej części móc samemu to zrobić. Nie wiem, czy zauważyłaś coś takiego, nie tylko w branży, ale w ogóle, że w małych firmach taki człowiek od marketingu musi umieć robić wszystko.
Bo to jest ogólnie domena małych firm. Każdy człowiek w małej firmie musi umieć robić wszystko i tutaj dla tego marketera nie będzie wyjątku.
No właśnie.
Też będzie...
I powiem ci, że to jest, to jest chyba jeden z trudniejszych elementów, z którym się teraz spotykam, bo to jest po prostu fizycznie niemożliwe, żeby jeden człowiek potrafił wszystko zrobić poprawnie. Ja nie mówię, że bardzo dobrze, ale poprawnie i żeby na przykład nie wydać bezsensownie pieniędzy. Dlatego ja jestem zwolenniczką, żeby jednak marketingowiec wiedział, jakich elementów potrzebuje do swojej pracy Żeby potrafił określić swoje zasoby i zasoby firmy, a potem usiąść i powiedzieć: ok, ja tego nie potrafię robić, ale potrafią to inni ludzie, zlećmy to na zewnątrz albo zatrudnijmy pracownika. Będzie to nas kosztowało tyle i tyle. Natomiast to jest po prostu wymagania właścicieli firm, że przychodzi człowiek, który ma, umie projektować, umie wydawać pieniądze na reklamę, umie zarządzać produktem, zorganizować event i jeszcze nie wiem, co tam sobie właściciel wymyśli. To jest, pomijając wiedzę i doświadczenie, to jest po prostu fizycznie niemożliwe.
To jest czasowo niemożliwe. Nawet gdyby ta osoba to wszystko umiała, to wtedy to by zajęło z dwa lata, żeby jedna osoba miała to wszystko zrobić.
Właśnie tak. Mhm. No właśnie. E, dlatego ostatnio rozmawiałam z osobą, która mówi: słuchaj, wiesz co, przeczytałam ogłoszenie na specjalistę do spraw marketingu do jakiejś firmy. I mówi tak, słuchaj, to jest niemożliwe. To jest po prostu niemożliwe, żeby móc spełnić te oczekiwania. I mówi, to nie wiem, czy jest taki człowiek, który to wszystko potrafi, nie? E, dlatego myślę, że powinno zmienić się myślenie w firmach. Człowiek od marketingu to nie jest człowiek od wszystkiego. Może być osoba, która zarządza procesem i właśnie ona wie, jakie są elementy potrzebne i kogo do tego procesu zaprosić, albo żeby być efektywnym, to trzeba się specjalizować w jakiejś części. To tak trochę jak praca z tobą. No gdybyś ty miała się jeszcze zajmować całym marketingiem <laughs> produktu i całym procesem wdrożeniowym, to to jest niemożliwe, tak? Bo żeby robić dobry projekt na opakowanie, czy nawet projekty wizualne do komunikacji, no to trzeba się na tym znać i mieć czas na to, żeby to wykonać. To takie mam przemyślenia na temat tego marketingu w kosmetykach.
Ja myślę, że to też jest trochę tak z tymi mniejszymi firmami, że tam ogólnie jest oczekiwanie właściciela um, takiego podejścia, jakby też się było właścicielem tej firmy. Że, że ludzie, którzy prowadzą, ci właściciele tych niewielkich firm, którzy robią sami bardzo dużo różnych rzeczy, trochę oczekują, że ci pracownicy będą tak samo funkcjonować. I to jest kardynalny błąd z ich strony, bo pracownicy nie są właścicielami tych firm. Oni przychodzą do pracy. Czy w marketingu, czy gdziekolwiek inaczej. Oni przychodzą do pracy. To nie jest ich firma. Ona się nie stanie ich życiem, treścią ich życia i najważniejszą rzeczą na świecie.
To prawda, zgadzam się i tu wychodzi nam temat komunikacji i oczekiwań, powiedzenia na etapie współpracy, co ja mogę ci dać, czego ty ode mnie oczekujesz. Ale wiesz co, poruszyłaś jeden fajny wątek właśnie dotyczący właśnie marketera, dlatego że w strategiach marketingowych jest takie narzędzie, które się nazywa archetyp i właśnie ktoś, kto jest marketingowcem, zna się na marketingu, to on powinien wiedzieć właśnie, że To nie jest jego marka, nie jest jego produkt i musi się odnaleźć, osadzić się właśnie w oczekiwaniach tego właściciela, a między innymi te archetypy pozwalają na to, żeby mieć dystans i się osadzić właśnie w takich oczekiwaniach właściciela. To pewnie kiedyś o tym, tak, kiedyś właśnie o tym po-, porozmawiamy, ale właśnie chciałam powiedzieć, że kończąc ten wątek, że komunikacja, czyli oczekiwania właściciela versus oczekiwania człowieka od marketingu, który przychodzi do pracy.
Dobra, o archetypach porozmawiamy kiedyś indziej. O tym też porozmawiamy. Ale tutaj wyszły dwie rzeczy już teraz.
Mhm.
Chciałam powiedzieć, że jedna, ale dwie.
Mhm.
Jeszcze kompetencje tego mark- w, kompe- w zakresie kompetencji tego marketera. Raz to jest właśnie komunikacja z właścicielem choćby.
Mhm. Tak.
I druga rzecz, będzie też wchodziła edukacja tego właściciela.
No właśnie.
Bo jeżeli właściciel będzie bardzo związany z firmą i z marką, a nie będzie miał wiedzy, no to będzie potrzebował, żeby go trochę nauczyć, o ile tą wiedzę przyjmie, żeby w ogóle się dało tą komunikację przeprowadzić i żeby dało się ten marketing skutecznie prowadzić.
No, poruszyłaś bardzo gruby temat. Ja nawet myślałam, czy ja w ogóle znam właścicieli firm kosmetycznych, którzy są typowymi marketingowcami. I to, co zauważyłam, to tak, są tacy.
Ja znam.
<laughs> Ja też, ale jest ich mało.
<laughs>
Natomiast ci tacy wieloletni właściciele takich firm, które mają tam po dwadzieścia trzydzieści lat, to tam nie ma myślenia marketingowego. Albo nawet często są tacy twórcy firm kosmetycznych, którzy są, którzy są chemikami, tworzą ten produkt od środka, natomiast nie mają nic wspólnego z marketingiem. No i tutaj zaczyna się właśnie pojawiać ten temat, o którym powiedziałaś, edukacja. I teraz, żeby taki marketingowiec mógł wyedukować właściciela w tej dziedzinie, którą się zajmuje, to jest bardzo trudna praca i też trzeba mieć pewne umiejętności, żeby tą wiedzę przekazać. To jest jedno. A po drugiej stronie, to co też powiedziałaś, musi być chęć przyjęcia tej wiedzy. Najgorzej jest, jak ktoś powie, ale ja wiem lepiej.
No na pewno takie kompetencje, jakie ty posiadasz z uwagi na twoje drugie wykształcenie, czyli coaching, jest bezcenny tutaj, jeśli chodzi zarówno o współpracę z właścicielami, jak i pracownikami, prawda?
O tak, to on faktycznie pomaga.
Słuchacie podcastu Marketing w kosmetykach. Powiedziałyśmy o małych firmach. A jak w takim razie wygląda praca takiego marketera w dużej firmie?
Powiem szczerze, że ja nie pracowałam nigdy w koncernie i to jest, nie wiem, czy to dobrze, czy źle, ale znam ludzi, którzy, którzy w tych koncernach pracują, a firmy, z którymi pracowałam, były takie z pogranicza korporacji i też polskiego biznesu. I z tego, co wiem, to w korporacjach jest bardzo wąska specjalizacja, a na stanowiskach typu brand manager na przykład są ludzie, którzy się otaczają właśnie specjalistami innymi i oni zarządzają procesami. Bo tak naprawdę pewne rzeczy są narzucone odgórnie z centrali. Oni mają gotowy produkt, mają często gotowe kampanie do przeformatowania na polski rynek na przykład.
I co, czego oni potrzebują? No potrzebują agencji do współpracy, która zrobi pewną część pracy, albo mają w zespole ludzi, którzy jakiś wycinek robią, ale z reguły jest tak, że to bardzo dużo rzeczy jest narzucanych. Widzę po pracach marek koncernowych, że pewne rzeczy są inne na przykład niż w Europie czy na świecie i, i są wdrażane pewne elementy dostosowane do polskiego rynku, ale ten core jest narzucony odgórnie. Tak więc troszeczkę inaczej ta praca wygląda niż w polskiej firmie.
No tak, no w koncernie w ogóle nie ma tego etapu wdrażania produktu, tego, czyli tego, co my uważamy za bardzo dużą część marketingu i bardzo istotną, te, tego w koncernach takich międzynarodowych mówiąc, nie ma.
To prawda. Mhm.
Ale myślę, że jest też jeszcze coś pomiędzy, czyli taka duża firma, która niekoniecznie jest koncernem, może duża firma producencka polska, gdzie jednak jest ten podział obowiązków i jedna osoba, jeden marketer nie musi wiedzieć wszystkiego, bo też ma jakiś węższy wycinek.
A wiesz co? Tak, w dużych firmach tak i myślę, że to jest kwestia wielkości firmy i etapu jej rozwoju. Bo ja pamiętam czasy, gdzie w dużej już dzisiaj firmie i wtedy ta firma też była spora, ale marketingowiec zajmował się po prostu wszystkim. Wszystkim, każdym elementem, od wdrożenia po, po później po ca- całe akcje promocyjne i w ogóle wspieranie działu sprzedaży.
Też to pamiętam i pamiętam też case, że łącznie z marke- brand manager konkretnie zajmował się również nawet zamawianiem opakowań, kontaktem z dostawcami.
Właśnie. Tak.
I też pamiętam w tej firmie, o której ja mówię, jak potem był rozwój i jak była ewolucja tego marketingu i, i pojawiły się podziały obowiązków i rzeczy odchodziły od marketingu do działu zaopatrzenia, od marketingu do działu trade marketingu, który powstał. Więc to się jakby rozwijało i, i zostawał taki, tak, zostawał taki core u tego marketingowca, taki, taki naprawdę to, czym powinien się zajmować.
Tak. Myślę, że to jest właśnie związane z etapem rozwoju. Hmm? Mhm. Hmm. Dokładnie, natomiast zastanawiałam się, czy to się zwiąże z poprzednimi czasami, czyli tymi czasami sprzed digitalu, czy, czy niekoniecznie, czy jest związane z rozwojem firmy, ale myślę, że jest związane z rozwojem firmy, bo znam takie firmy mniejsze, gdzie marketingowiec zajmuje się zamawianiem opakowań i kontaktem z dostawcami.
Bardziej z rozwojem firmy.
Więc myślę, że to jest, kluczowy jest poziom rozwoju firmy, na jakim jest etapie.
No tak, i jej skala, prawda, że, i, że czasami ten marketer będzie całym działem marketingu w bardzo małej firmie, a czasami będzie brand managerem, to nawet z definicji z, z nazwy stanowiska.
Tak. Mhm.
Powinno się wiązać z zarządzaniem pewnymi procesami, a nie wykonywaniem wszystkiego własnymi rękami czy głową.
Tak. Tak. Mogę tylko powiedzieć, że przejścia są bolesne, zarówno dla firmy w totalu, jak i dla tych brand managerów.
Oczywiście. Oczywiście.
W takich procesach też marketingowcy czy brand managerowie odkrywają, w czym są dobrzy.
Są dobrzy. <laughs> <laughs> I też jedna rzecz, którą tutaj myślę mamy bardzo dużo do zrobienia w polskiej branży kosmetycznej i pewnie innych też, to są szkolenia, że przy takich zmianach trzeba po prostu ludzi wspomagać. Trzeba im pozwolić się rozwijać i przejść z jednego etapu do drugiego.
Tak.
I tutaj uważam, że jest dużo bardzo do zrobienia, bo ze zrozumieniem właścicieli czy zarządów firm, że te szkolenia są potrzebne i że ludzi trzeba wspomagać i rozwijać.
Tutaj też się zgadzam. Ja ze swojego doświadczenia mogę powiedzieć, że tych szkoleń nigdy nie dostawałam. Naprawdę w bardzo niewielkich ilościach, i, ale dokształcałam się sama, tak? Czyli inwestowałam w siebie i to, nad czym cierpiałam, to to, że na rynku są szkolenia ogólne, które ja później sama formatowałam do branży, żeby sobie to przełożyć. To jest jeden temat. Drugi temat, dla mnie fantastycznym miejscem do nauki byli ludzie, którzy już mieli większe doświadczenie i ja bardzo korzystałam z tego. Ktoś, kto wcześniej na własnej skórze pewne rzeczy, pewne błędy popełnił. No i też w obszarach chociażby druku, czy, czy nawet właśnie w obszarach reklamowych ja korzystałam z wiedzy dostawców, czyli w przypadku opakowań uczyłam się całego know-how, uczyłam się od dostawców, a na przykład przy procesach kupowania reklam uczyłam się też od wydawnictw czy, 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 czy agencji. No więc tak naprawdę marketingu jest nieustająca nauka.
Słuchacie podcastu Marketing w kosmetykach. Jak tak o tym rozmawiamy i widać, jaki to jest szeroki y, obszar, to myślę sobie, że w zasadzie nie ma się tego gdzie nauczyć. Nie ma takiej uczelni, studiów, kursów, które by dały wiedzę potrzebną do bycia marketerem czy brand managerem kosmetycznym. Jak sądzisz?
No nie ma takich, sprecyz- takich specjalistycznych nie ma, no bo to też jest trochę nisza. Więc uczelni czy, czy jakichś takich miejsc, które są nastawione na zarabianie na szkoleniach, to niekoniecznie byłoby opłacalne. Są takie kursy z brand marketingu na przykład i takiego ogólnego, więc można, jak ktoś umie i chce sobie to później zaadaptować, to, to też jest możliwe, tylko musi chcieć. Więc wiesz, zawsze możemy zrobić taki kurs, żeby nauczyć ludzi, jak pracować w tym marketingu kosmetycznym. No i jak ktoś, no może, może wszystko przed nami.
To byłby świetny pomysł.
Jest jeszcze jedna rzecz, jak ktoś trafi do firmy, gdzie jest już człowiek z doświadczeniem i ma takie zapędy mentorskie i chęć przekazywania wiedzy, no to to jest bezcenne.
To prawda.
Ale w biegu i w tempie pracy, która jest w marketingu właśnie w branży kosmetycznej, jest bardzo trudno pozyskiwać tą wiedzę, tak po prostu, żeby sobie usiąść i, i pewne rzeczy przegadywać. Po prostu jej się, ją się zdobywa w trakcie, raz lepiej, raz gorzej, popełnia się błędy, ale to, co ja polecam, to wyłapywać takich mentorów i jak jest tylko okazja, to korzystać z tej wiedzy. Ja zresztą też e, tak robiłam, e, bo jest kilka osób na rynku, od których właśnie tę wiedzę wyciągałam.
A teraz sama jesteś mentorem.
No tak, tak jakoś wyszło, że, że chciałabym, że, żeby ludzie korzystali z tej wiedzy, bo wiem, że się łatwiej później żyje i pracuje. Więc myślę, że, że tak ten, ten poziom edukacji jest niski, ale to też jest właściwie żaden, taki oficjalnie jest żaden, ale to jest kwestia też niszy i chęci ludzi, którzy by chcieli się tym zajmować.
Znaczy ja myślę, że ludzi chętnych to by było bardzo dużo, bo to jest też taki dosyć fajny, miły temat.
Mm.
Ale
No tak, bo pożegna-, ponarzekałyśmy sobie <laughs> trochę na to, co się dzieje w tej branży, że jest źle, nie ma edukacji, że jest ciężko, że jest, tak, nie ma szkole, właściciele są słabi.
nie ma szkoleń, właściciele marek nie rozumieją.
<laughs> Więc taka generalnie tragedia. Nie, nie masz takiego wrażenia, że to, to jest jakaś, jakaś taka wizja drama, dramatu.
Nie, to jest bardzo fajna. To jest po pierwsze bardzo fajna branża. Po drugie, ona się bardzo mocno w Polsce rozwija. Trzeba wspomnieć, że kosmetyki to jest nasz dobro narodowe niemalże. To jest jeden z tych obszarów, gdzie jesteśmy naprawdę bardzo mocni jako kraj i firm kosmetycznych jest przecież jakieś, jakieś mnóstwo obecnie.
Mhm, tak, to, to ja chciałam powiedzieć, odkręcić tą, to czarnowictwo, mimo tego, co rzeczywiście przedstawiłyśmy, bo to jest, to jest całkowicie prawda, tak, tak rzeczywiście to funkcjonuje, to cudownie się w tej branży pracuje. Ogromna jest satysfakcja stworzenia, przynajmniej ja, to jest z mojej perspektywy, bo może jak ktoś tego nie lubi, to nie pracuje w tej branży, o, taka jest prawda.
Ale wiesz co, trudno tego nie lubić. Znaczy samego procesu tworzenia, no to może można nie lubić, ale sama branża jest taka, że łatwo ją lubić w znaczeniu te produkty. To są miłe rzeczy, to są ładne rzeczy, to są rzeczy, które poprawiają nasz wygląd i samopoczucie. Więc to są bardzo miłe rzeczy. Do tego one zazwyczaj są ładne.
No tak, możemy powiedzieć ładne, poza tym ładność jest pojęciem względnym.
Na przykład porównując z, nie wiem, olejami do silników samochodowych, no to kosmetyki są ładne.
No tak, zdecydowanie.
Można je ładnie pokazywać, można je ładnie prezentować. Kampanie są ładne, reklamy są ładne, opakowania są ładne, fotografie są ładne. Jest naprawdę tutaj, obcuje się z bardzo ładnymi rzeczami, do tego potrzebnymi, używanymi przez wiele osób, więc jest też taka satysfakcja, że te produkty, które tworzysz, dużo osób widzi, dużo osób używa.
Tak. I to jest ogromna satysfakcja, przynajmniej dla mnie niesamowitym uczuciem jest, jak powstaje, po tej ciężkiej pracy, procesach powstaje produkt, wjeżdża na półkę, a potem jeszcze Ludzie go kupują i jeszcze są zadowoleni. To jest, to jest niesamowita przyjemność.
Tak. I tu akurat wiem, że to nie jest tylko dla ciebie i nie tylko dla mnie, bo w zasadzie niemal wszyscy, z którymi się zetknęłam w czasie mojej, mojej pracy w tej branży, mają ogromną satysfakcję, jak widzą ten produkt na półce, przy którym pracowali. To jest naprawdę chyba najczęściej powtarzany taki moment, ach, zachwytu, ten produkt jest na półce, widzę go, widziałam, kupiłam.
Tak, tak, tak.
Moja koleżanka go używa.
Ja... Tak.
Pokazała, był w telewizji, był w social mediach, zachwycają się nim.
Mhm. Tak, ja jestem twórcą tego, tak, to tak, to no i, i tutaj trochę,
Tak, to mój produkt. Czy tam dołożyłam swój, swój okruszek do tego, do tego produktu.
no właśnie, i to jest chyba dla twórców, no bo prawda jest taka, że marketing to jest praca twórcza w bardzo dużej mierze i, i zarówno ten produktowy, jak i ten komunikacyjny to jest twórczość.
Twórcza.
I efekt końcowy tego, co się widzi, jest naprawdę nie, ogromną przyjemnością. To, co ja też jeszcze zauważam, to na pewnym etapie pracy w marketingu kosmetycznym ludzie się bardzo mocno utożsamiają z tym, co robią i czują, że to są ich dzieci, te, te produkty, które <laughs> stoją. To później rodziny są w ogóle zaangażowane w używanie tych produktów i w reklamowanie i opowiadanie. Ja przynajmniej mam takie doświadczenia.
Tak, ja też mam takie. Tutaj podzielam w pełni.
<laughs> Więc to jest ogromna satysfakcja i pomijając to czarnowictwo, które przedstawiłyśmy na początku, to ja uważam, że to jedna z fajniejszych prac, które, takich zawodów, które można wykonywać, ale też, też trzeba mieć pewne predyspozycje do tego. To nie jest tak, że każdy z ulicy może sobie przyjść i po prostu od dzisiaj będę twórcą produktów, no bo jednak pewne cechy trzeba mieć, być, mieć taki, taką, taki zmysł estetyczny też i, i chęć do kreowania. Tak? No bo ktoś, kto lubi tabelki bardzo mocno, to i niekoniecznie jest bardzo twórczy, to się nie odnajdzie. Ale to nie znaczy, że marketer kosmetyczny nie obcuje z tabelkami, chciałam powiedzieć.
<laughs> Znowu sięgasz w mniej atrakcyjny obszar.
<laughs>
A ja bym powiedziała, konkludując, że to mi się wydaje istotne z tej naszej dzisiejszej rozmowy, że marketing to jest twórczość. Myślę, że to nie jest oczywiste dla wielu osób. Nie jest tak postrzegany marketing.
No chyba tak, nie no, marketing jest postrzegany, że wydaje pieniądze, ale nikt nie myśli.
No. I że w ogóle to sprzedaż. I
Tak, tak, tak. I nikt nie myśli o procesach twórczych, które się dzieją.
więc tak, marketing to twórczość.
Mhm.
Branża kosmetyczna jest dynamiczna, bardzo się rozwija, daje wielkie możliwości. Więc jak zestawimy te dwie rzeczy razem, marketing i taka dynamiczna, aktywna branża, to mamy bardzo fajny obszar.
Tak, będziemy miały o czym gadać.
Na pewno. <laughs> Już widać to po dzisiejszym spotkaniu.
No, dzięki Zuzia za, za tę rozmowę. Naprawdę już się nakręciłam.
Ja też dziękuję i dzięki za zaproszenie i w ogóle inspirację, żeby to zrobić.
Dziękujemy, że słuchaliście. Zasubskrybujcie nasz kanał, aby nie umknęły Wam kolejne odcinki. A jeśli chcecie być z nami w innych miejscach, to zapraszamy na LinkedIn, Instagram, Facebook. U mnie nieustająco o kosmetykach, a u Zuzanny o kreacji, brandingu i fotografii.